A to jest ulica założona przez amerykańskiego kowboja bardzo dawno temu i została tak nazwana Soi Cowboy. Tu się dzieje bardzo dużo. O, tajski street food. Jajka nadziewane tam, znaczy jajka, tam są jajka smażone na y, patyczku od szaszłyka. To jest dosyć ciekawe. Teraz jeszcze się tu nic nie dzieje, bo jest jeszcze widno. Przyjdziemy, jak to będzie ciemno.
Oby do wyjebania.
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Koszulka nie bardzo.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did.
Godzina do wyjazdu do Wiednia.
Nie no, ja na razie jeszcze nic nie mówię, bo...
Dojeżdżamy do Wiednia i czekamy jeszcze cztery godziny.
Sehr geehrte Gäste, zu Ihrer eigenen Sicherheit sind Sie verpflichtet, während des Sitzens angeschnallt zu sein. Das gilt auch dann, wenn Ihr Anschnallzeichen aus.
You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me.
No dobra.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love.
Hello. Next all right. Okay.
Before you I will. I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Dobra, panowie. Jesteście na nagraniu.
O kurwa, ale gorąco, ja pierdolę. Nie, no to widzowie, wam powiem, że jest taki strzał gorąca. Taki strzał gorąca jest, że masakra. Masakra. Zaraz trzeba się przebrać. Wychodzimy sobie tunelem, zaraz będzie kontrola. Siemanko, obecnie wylądowaliśmy w Tajlandii. Na zewnątrz mamy dwadzieścia osiem stopni. Słońca nie ma, jest przechmurane. Ale uderzenie tego powietrza z wyjścia samolotu, tego gorąca, no to bardzo fajny efekt. O wiele lepszy niż był w Egipcie czy w innych krajach. Tutaj było totalnie gorąco. Na terminalu mamy tutaj klimatyzację włączoną, więc otóż cieszę się, że ten wyjazd się ogólnie udał, bo problem był, że nie mogliśmy pobrać karty pokładowej z aplikacji i dziękujemy dla kolegi, który właśnie nam pomógł to zrobić. To znaczy zalogował się przez komputer i udało mu się to zrobić. Ale co najlepsze, że najlepsze jest to, że w dalszym ciągu nie możemy się zalogować do tej aplikacji, znając poprawne hasło, które działa na komputerze moim, więc problem jest ciekawy dosyć. Terminal na, w Bangkoku bardzo duży, już jedziemy z, idziemy już może, nie wiem, z osiemset metrów. Znaczy oczywiście nie idziemy, tylko sobie jedziemy na ruchomej bieżni. Pamiętajcie, nie wymieniajcie nigdy pieniędzy na lotnisku, bo jest bardzo wysoki, bardzo wysokie kursy. Można sobie wymienić tylko pięćdziesiąt euro, czy tam jakieś grosze. W bankach najlepiej sobie wymieniać kursy, no są po prostu naj, najkorzystniejsze. Ciekawostka, do Bangkoku nie wolno wwozić papierosów elektrycznych. Grozi za to grzywna. Zaraz będziemy mieli kontrolę. Yy... A, no tutaj, no przejść za ludźmi, no nie? Imi- Immigration, to tutaj chyba. Czy my jesteśmy imigrant... imigrantami? Wiza, tutaj, tak, tak, tak. Idziemy właśnie. A, no foto, okej. No już po kontroli tutaj e, celnej? Tak, celnej. Nic nie wymagali właściwie. E, tylko dowód i kartę pokładową, nic więcej. Wchodzimy, idziemy właśnie teraz do łazienki. No i co, ruszamy sobie na kolejeczkę Skytraina. siedemnaście batów będziemy płacili za dojazd do naszej chaty, więc to jest jakieś, nie wiem, około dwóch złotych.
Jeśli chodzi o kupno karty SIM na lotnisku, to nie polecam, bo jest to, ba, to jest dwa albo trzy razy cena, jakbyście kupili w seven eleven, więc najlepiej jak przylecicie, to należy się trzymać razem.
O, trzeba, trzeba szukać seven eleven, nie?
Tak, seven eleven tam jest bardzo tanie.
I tam, i tam będzie piwko.
Zaraz może ceny bym znalazł tutaj jakieś karty i tak. Ale tu jest tylko dwóch operatorów jakby, nie? Zielony i czerwony, to będziecie wiedzieli. Weszliśmy na zewnątrz. Jest tak kurwa gorąco, że po prostu jest taki skwar. Na szczęście jak tu jest cień, mamy cień. Zobaczcie dookoła, tu jest cień. Nie, ja tu nie palę.
No, tu przecież ziomek pali. No na pół, nie?
No to palimy, no, palimy. Jak wszyscy palą, to palimy. To już jest jak no smoking.
Patrz, panie, nagrywaj.
To jest, oni w Katarze chyba pracują, Qatar Airlines. Tak się ubierają. Z tyłu załoga chyba Qatar Airlines. Sorry, sorry.
Ich hoffe auch, dass sie
A, no, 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 tu byliśmy. No a teraz sobie tutaj wraca, wiecie, ze szkoły chyba. Idziemy sobie wzdłuż rzeki. Przechodziliśmy właśnie koło takiego wpływu do tej rzeki.
Tak zajebało, że się prawie zeżygałem. <laughs>
No nigdy nie czułem takiego smrodu, nawet jak szambo wybierałem u siebie w domu, no nie?
A daj, daj spokój.
Ręcznie. <laughs>
<laughs> Wiaderkiem.
Wiaderkiem. Ja schodziłem po drabince do samego szamba, wybierałem je wiaderkiem i nie czułem takiego smrodu, ale to, co tutaj poczułem, no to
I tak nie jebało. Tragedia.
to było straszne.
Jakbym był na jakimś większym kacu, to bym się zażygał. Tragedia.
Nie kupujcie startera na lotnisku, jeśli chodzi o kartę SIM, bo jest bardzo drogo. Koło stu wychodzi koło tysiąca, tysiąca batów. W seven eleven też są, też były drogie, tam jak byliśmy bliżej centrum. Aczkolwiek takie coś muszę Wam pokazać. trzysta pięćdziesiąt tajskich batów to jest koło czterdzieści złotych. I tu macie tak, na trzydzieści dni, ja akurat wziąłem sobie na trzydzieści dni, będę tutaj dwadzieścia pięć dni, więc dla mnie to jest ok. Tylko jest ograniczenie prędkości do dziesięciu megabitów na sekundę, ale już Wam muszę powiedzieć, że no YouTube'a w cztery K albo w H D, nie wiem czy w H D obejrzycie, ale w cztery K już nie obejrzycie, ale w zupełności wystarczy do przeglądania TikToków czy Facebooka.
Nie chce mi się chłopie otworzyć to.
Natomiast y, wiadomo, no jeżeli chce, potrzebujecie szybszy internet, to w każdym hotelu jest Wi-Fi i, i chodzi bardzo dobrze.
Jest dobry wynik.
Właśnie uderzamy sobie na miasto, coś zjeść. Czekam obecnie na chłopaków. Plan jest taki, żeby jutro uderzyć na Skybar. Dzisiaj to w sumie nie wiemy, idziemy tylko zobaczyć, co się tam dzieje. Coś zjeść oczywiście, pad thaia spróbować, tajskiej potrawy. Tylko to jest taka tajska potrawa, że jedzą ją tylko turyści. Tajowie, rod, rodo, rodowici nie jedzą tego. Otóż nie wiem dlaczego, po prostu tak jest. W tle znajomi już tam wyszli i sobie idziemy. Zobaczcie tam z tyłu nasz hotel, taka uliczka tutaj fajnie, bo jest niedaleko ulicy i będzie cichutko. Jak wybieracie jakiś hotel, to nie, nie bierzcie koło ulicy, bo będzie zawsze głośno i nie wyśpicie się. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Tu masz jakąś wystawkę.
A nie, tu.
O.
A, kup pięć. Drugi. Znaczy, tutaj tak jest.
A tu są ceny. Hello.
Hello.
You speak English? White fire, white fire, tropical, tropical cookies. How much? five gram.
Five gram, one thousand uh, five hundred.
How much? One thousand.
Five hundred.
tysiąc dwieście tych.
One, two.
Eee,
No, fajne, no.
Lecimy sobie na Soi Cowboy, a tu u góry macie tego Skytraina całego, który jest bardzo tani do podróżowania. No tuk-tuki są spoko, ale są drogie, no nie, więc najlepiej sześć osób jakby było, ale tutaj póki co sześć osób, bo tam się płaci za jeden przejazd, więc...
A tak wygląda menu, które jest uliczkę obok. Nie jest na głównej ulicy. I zobaczcie, jakie już są ceny.
Tutaj chyba na tej ulicy nie było tego.
Czego?
Eee, żadnego sklepu, nie? Same bary.
Dobra, to zajebiste.